W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos Twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Wtedy rzekła Maryja: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około 3 miesięcy, potem wróciła do domu. Oto słowo Pańskie. Słowa Ewangelii zgładzą grzechy nasze. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Jego imię jest święte. Maryja uwielbia Boga, dziękuję Bogu za wielkie rzeczy, wielkie dary, które jej uczynił, a Bóg przez nią chce wielkie rzeczy i wiele miłosierdzia i również nam okazać. Dlatego, kochani, dzisiejsza uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny kieruje właśnie nasze serca do Boga, do nieba. Maryja jest wzięta z ciałem i duszą do nieba.
Ponieważ ona jako jedyny człowiek nie podlegała grzechowi pierworodnemu, była wolna od zmazy grzechu pierworodnego, była wolna od grzechu. Jej dusza, ciało, serce było czyste, całe było oddane dla Boga, w czystości, w służbie Bogu. Zmaza grzechu pierworodnego Maryi nie dotknęła, ponieważ Bóg wybrał ją już od zarania dziejów na matkę swojego Syna, Jezusa Chrystusa. Wtedy, kiedy ludzie zgrzeszyli, upadli w raju, grzech pierworodny, Bóg zapowiedział niewiastę, której potomstwo zmiażdży głowę węża. I to jest właśnie Maryja. Jej potomek i Chrystus, i ci, którzy należą do Chrystusa, są tymi, którzy odnoszą zwycięstwo nad złym duchem, nad wężem, nad złem, które kusi każdego człowieka. A zatem Maryja jest wolna od grzechu pierworodnego. Nie ma w niej żadnego zła, grzechu. W związku z tym jej ciało nie uległo, nie podlegało śmierci, ponieważ każdy człowiek, żeby spotkać się z Bogiem, przejść do Boga, musi przejść przez śmierć ciała, śmierć fizyczną, cielesną. I każdy człowiek to dotyka ta rzeczywistość, każdy człowiek to przechodzi. Natomiast Maryja była od tego zachowana i została wzięta z ciałem i duszą do nieba przed Boga. I moi drodzy, Pan Bóg nam wskazuje na Maryję, zapowiada tą niewiastę i Pan Bóg daje nam Maryję jako naszą matkę. Oto Matka Twoja, matka, która troszczy się, która pragnie Ci pomagać, pragnie Cię prowadzić do Jezusa. I dlatego Bóg posyła Maryję w wielu miejscach dzisiaj. Maryja jest obecna, Maryja przychodzi, przez nią następuje zwycięstwo. Jeżeli ktoś jej się oddaje, następuje zwycięstwo. Tak jak mówił Jan Paweł II, totus tuus Maryjo, cały Twój. I Maryja przychodzi w wielu miejscach, aby jak najlepsza matka prowadzić nas, chronić nas, pomagać nam poznać miłość jej Syna Jezusa, pomagać Jezusa, poznać Jezusa. Maryja jest tą, która nam pomaga, bo ona jako jest pierwsza w tej ekonomii łaski, w tej dziele łaski Bożej, łaski Bożego miłosierdzia, to Bóg ją wybrał od zarania.
I ona jako pierwsza otrzymała te dary, te łaski, pełnię łaski właśnie spośród ludzi jest wybrana. I dlatego przychodzimy dzisiaj, kochani, z naręczami ziół, kwiatów, zbóż. Są pierwociny zboż, pierwociny pól z tych obecnych żniw, które przeżywamy. I dlatego Bogu dziękujemy za te dary. Tak jak właśnie Maryja jest tą, która pierwsza otrzymała te łaski, tak my również te pierwsze plony z naszych pól przynosimy, aby je poświęcić, aby dziękować Bogu za te dary, za te łaski, że możemy zbierać zioła, zboże, zbierać do spichlerzy, żeby był pokarm na jesień, na wiosnę, żeby było zaopatrzenie. Tak i my też, Maryja chce również nas gromadzić do tego spichlerza, który jest dom Ojca Niebieskiego, do domu Ojca Niebieskiego. Dlatego Ty, Maryjo, troszczysz się o nas, chronisz nas. Ty, Maryjo, pragniesz, abyśmy poznali Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Jak najlepsza matka, jak ta, która kocha swoje dzieci, wszystkie dzieci i smuci się z powodu tego, że są takie dzieci, które jeszcze są z dala od Jezusa. Dlatego, kochani, ta uroczystość dzisiaj nas pomaga. Maryjo, Ty przychodzisz do nas, pomagasz nam wznieść nasze serca, umysły do Boga, do nieba. Bo Maryjo, Ty widzisz, jacy my jesteśmy słabi, jak bardzo jesteśmy zajęci, przytłoczeni tą rzeczywistością ziemską. Ciągle jesteśmy tym zajęci, jak trudno jest nasze serce, umysł wznieść do Królestwa Niebieskiego. A Ty, Maryjo, pokazujesz nam to wniebowzięcie Maryi, pokazujesz nam, Maryjo, że jest Bóg, że jest Królestwo Niebieskie, że jest to miejsce nagrody, miejsce odpoczynku i Ty, Maryjo, chcesz nas gromadzić wszystkich tam w domu Ojca Niebieskiego, tak jak te ziarna zbieramy z pola i gromadzimy w spichlerzu. Tak, Maryjo, Ty chcesz przez tą uroczystość wznieść nasze serca, umysł do Królestwa Niebieskiego. Chociaż widzisz, jak jesteśmy słabi, jak jest to nam trudno, jak nieraz jesteśmy przytłoczeni sprawami, jak mało czasu mamy nieraz. Jesteśmy zmęczeni, zajęci ciągle jakimiś sprawami. Dlatego Ty, Maryjo, przyjdź, weź nasze serca w swoje dłonie, dotykaj naszych serc, pomagaj nam, abyśmy zobaczyli, jak wielką godność mamy jako dzieci Boże. Jesteśmy wybrani do łaski, do tej relacji, do poznawania Jezusa. I Ty, Maryjo, bierzesz nas za ręce i prowadzisz do Jezusa. Dlatego w wielu miejscach Pan Bóg posyła Maryję, w wielu miejscach Maryja jest obecna.
I chociażby zacytuję takie słowo, które Maryja powiedziała w Medjugorie. Drogie dzieci, moim zaproszeniem jest orędzie, które wam daję do codziennego wprowadzenia w życie. Szczególnie po to, bym was mogła, dziadki, przybliżyć do serca Jezusowego. Maryja pragnie, abyśmy poznali Jezusa. Dlatego wzywam was dzisiaj do modlitwy, poświęcenia się Jezusowi, mojemu drogiemu Synowi, aby każde z waszych serc należało do Niego. Wzywam was także do ofiarowania się mojemu niepokalanemu sercu. Pragnę, abyście zawierzyli się osobiście, jako rodziny i parafia, tak byście wszyscy przez moje ręce należeli do Boga. Dlatego też, drogie dzieci, módlcie się, abyście pojęli wielkość tego orędzia, które wam daję. Nie pragnę niczego dla siebie, lecz dla zbawienia waszych dusz. Dziadki, szatan jest silny i dlatego też poprzez wytrwałą modlitwę przytulcie się do mojego matczynego serca. Dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie. Maryja mówi, że szatan jest silny i łatwo nas zwodzi właśnie tą błyskotkami tego świata, ale mówi Maryja, przytulcie się do mojego serca przez wytrwałą modlitwę. Poświęćcie się mojemu niepokalanemu sercu. Dlatego, kochani, chcemy odpowiedzieć na tą prośbę Maryi i teraz możemy taką modlitwę właśnie odmówimy, takie poświęcenie się niepokalanemu sercu Maryi. Ja będę tutaj czytał ten tekst, a my będziemy powtarzać takie zdanie. Poświęcam się Twojemu niepokalanemu sercu, Maryjo. Powtórzmy. Poświęcam się Twojemu niepokalanemu sercu, Maryjo. To jest najlepsze, co możemy zrobić, właśnie oddać się w serce Maryi. Maryjo, Ty mnie zaprosiłaś, abym oddał się Twojemu niepokalanemu sercu. Jestem świadomy, że Twoim jedynym pragnieniem jest zbliżanie mnie do Boga, ponieważ Ty mnie nieskończenie kochasz i chcesz, bym był szczęśliwy. Poświęcam się Twojemu niepokalanemu sercu, Maryjo. Dzisiaj chcę odpowiedzieć na Twoje wezwanie. Tak jak Jezus, umierając na krzyżu, podarował mi Ciebie, także ja chcę się oddać Tobie. Na Twoje ręce odnawiam przyrzeczenia chrzcielne. Oddaję się Twojemu niepokalanemu sercu, Maryjo, by móc całkowicie należeć do Trójcy Świętej, Ojca, Syna i Ducha Świętego. Poświęcam się Twojemu niepokalanemu sercu, Maryjo. Maryjo, Tobie oddaję moje serce, moją duszę, mojego ducha, moje ciało, moje talenty i dary, moją chorobę, słabości, moją przeszłość, moją teraźniejszość i moją przyszłość. Poświęcam się Twojemu niepokalanemu sercu, Maryjo.
Maryjo, weź mnie w Twoje ramiona, pomóż mi kochać Jezusa, jak Ty Go kochasz. Z Tobą chcę uczyć się słuchać słowa Ojca, wypełniać Jego wolę, tak jak Ty, Maryjo, chcę otrzymać i przyjąć do serca Ducha Świętego. Poświęcam się Twojemu niepokalanemu. Z Tobą, Maryjo, chcę się uczyć kochać wszystkich ludzi, ponieważ oni należą do Twojego Syna Jezusa. Oddaję się Tobie, aby moja modlitwa stała się modlitwą serca, w której znajdę spokój, radość, miłość i moc do pojednania się z moimi braćmi i siostrami. Poświęcam się Twojemu niepokalanemu sercu, Maryjo. Oddaję Tobie także całą moją rodzinę, wszystkich moich przyjaciół, wszystkich ludzi, a szczególnie tych, którzy najbardziej potrzebują w tym momencie pomocy i miłosierdzia Bożego. Poświęcam się Twojemu niepokalanemu sercu. Chcę, jak Jezus w Nazarecie, żyć przez wszystkie dni mego życia przy Twoim boku. Od tej chwili wszystko we mnie wraz z Tobą niech wielbi Boga. Niech moje serce raduje się w Bogu, moim Zbawicielu. Poświęcam się Twojemu niepokalanemu sercu, Maryjo. Amen. Amen. Czyli niech tak się stanie, niech tak będzie. Maryjo, noś na swoim niepokalanym sercu nieustannie, bo Ty jesteś najlepszą pomocą, naszą najlepszą matką i drogą do Jezusa Chrystusa.
Uwielbia ma dusza Pana moc, raduje się duch mój w Bogu Zbawcę mym. On na pokorę służebnicy wejrzał, wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Magnificat, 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 anima mea Dominum. Magnificat, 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 anima mea Dominum. Błogosław, błogosław Panie swój lud, Ogarniaj swą łaską wiernych Ci, bo miłosierdzie Twoje wiecznie trwa. Niechaj wielbi Cię nasz świat.